Co my tu mamy, Pani Magdalena?
Coś, co można, z czego można przygotować sałatkę.
Tak jest.
Na
Robiliście kiedyś sałatkę?
Co trzeba robić z sałatą?
Trzeba ją, trzeba ją po, po, poszatkować.
Trzeba ją kroić, prawda?
Pokroić na bardzo drobne fragmenty, co wcale nie jest takie łatwe, ponieważ sałata się gnie i, i, i nie chce się łamać generalnie, tak? No, jakbym ją tu nie miętosił, to niestety ona, ona dosyć, dosyć słabo się poddaje.
Jest miękka.
W związku z czym użyjmy trochę nauki. Zamroźmy tę sałatę. To jest tkanka, a więc znowu zawiera sporo wody. Ta woda w listkach zamarznie. I co się stanie? Hmm? Piękna sałatka.
To może papryczkę teraz.
Bardzo drobno posiekana. I znowu, jeżeli byśmy poczekali, to na razie przypomina, taki odgłos wydaje jak, jak, jak kawałki plastiku. Natomiast jeżeli poczekamy chwilę i to dojdzie do temperatury pokojowej z powrotem, no to oczywiście będzie do jedzenia. Nie będę tego,
Zbierzemy do miseczki, zrobimy sałateczkę.
nie będę tego niszczył, w związku z czym...
Poproszę pomidorka.
A może do miski, co?
No tak myślę właśnie.
Skruszymy. No to dobrze. Będzie sałatka na potem. No, wymrozimy trochę tych liści. Ok, doleję jeszcze ciekłego azotu, żeby nie było. Uwaga, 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 uwaga. Teraz trzeba delikatnie wszystko razem wyjąć, bo to zastygło. Ale, no proszę Pani Magdo, Pani robi sałatkę. Do miski, proszę bardzo, tak. To wszystko, ta, te wszystkie tkanki, gdzie było dużo wody, zamarzły, zostały nam właściwie tylko rdzenie, które i tak są niepotrzebne.
Tu jest czyste.
No i zobaczmy, no. Udało się bardzo szybko to poszatkować. Tu, tu zostało coś miękkiego, nie chciało się poszatkować.
Nie, nie, to dziękujemy. Paprykę może poprosimy.
Dobrze, to robimy sałatkę paprykową teraz, tak? Dobrze, sałatka e, papryka.
Poproszę.
Oczywiście paprykę już można bez problemu pokroić, natomiast po co kroić, jak można wymrozić, nie? O, chwilkę. Poczekajmy. Ja może na, nałożę rękawice, bo już zaczyna szczypać trochę mróz w palce. A, A jeszcze, jeszcze są, jeszcze są chłodne. Jeszcze pękają. Ale zobaczymy. Tak samo by się zachowywały płatki róży na przykład, czy w ogóle płatki kwiatów, listki kwiat, liście kwiatów. A, no dobrze, zobaczmy tą paprykę. Ajdź, ajdź. Dobrze, papryka, popatrzcie, w tym miejscu, w którym była wymrażana, zmieniła kolor na jasno-żółty. Tu, gdzie była początkowo, tu, gdzie nie była wymrażana, jest teraz, jest teraz pomarańczowa znowu. Oczywiście pęka, mocno pęka. I a może za krótko była wymrażana, więc to nie było aż takie spektakularne. O.
Nie trzeba kroić.
Znowu nie trzeba kroić, można w ręku rozkruszyć. To jeszcze trochę wymroźmy. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. O, najgorzej, że ja tu nie widzę, gdzie, gdzie jest ciekły azot, a gdzie go nie ma. Ale widać, jak ładnie pęka i można w rękach normalnie taką, taką sałatę również, również zrobić.
A w międzyczasie pomidorek.
A w międzyczasie pomidor jeszcze ok. Owoc, wbrew pozorom, nie warzywo.
Jeżeli ktoś chce, może zobaczyć, jak się ten pomidor gotuje w tym.
<laughs> Podobno. To zaraz przy tym, przy, po, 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 po zakończeniu, co?
Tak?
Jeszcze będziemy mieli. Po wrzuceniu pomidora do ciekłego azotu on faktycznie zachowuje się tak, jakby się gotował. Nagle wszystko zaczyna bąblować, no bo dla ciekłego azotu znowu pomidor jest, jest ciałem bardzo gorącym. Uwaga, wyciągamy. O, ale wrzuciłem. No i teraz jeżeli... O, pomidor zaczyna pękać, jak widać. I znowu tworzy się cienka skorupka lodowa, a środek pozostaje miękki. Jeszcze może za słabo był zmrożony, ale środek jest miękki cały czas. Oczywiście nieszkodliwe dla zdrowia, można jeść. Co nam na koniec zostało? A, ziemniaki.
Ziemniaczek.
Ziemniaki. Wszystkie ciała, które, które mają w sobie bardzo dużo wody, się zachowują, zachowują bardzo wdzięcznie, jeżeli chodzi o ciekły azot. Zobaczmy. Ziemniaki są cały czas zimne. Jest problem z wyciągnięciem ziemniaka niestety. A jest, proszę bardzo. Przy okazji widać, że popękał pod wpływem wody zawartej. O, zrobił się twardy.
Ziemniaka mamy żłobek.
Zrobił się twardy jak kamień, ale popatrzcie znowu. Z zewnątrz jest twardy, a w środku jeszcze miękki, czyli, czyli to zimno nie doszło do samego rdzenia, do środka. Wszystko dlatego, że lód zatrzymał przenoszenie ciepła. Co tu jeszcze? Banana. Proszę bardzo, żółty banan. Zobaczcie przy okazji, jak zmieni się jego kolor po wymrożeniu. Jeżeli, jeżeli banana wymrozimy, to po pewnym czasie Po pewnym czasie oczywiście stwardnieje. Znowu, znowu wszystko dlatego, że zawiera sporo wody, natomiast e, jeżeli go dobrze wymrozimy, to e, kiedy będzie wracał do temperatury pokojowej, to zmieni, zmieni kolor. Hmm. Tym bananem jakby się uparł, można by gwoździe wbijać nawet, jakieś mniejsze. Znowu skóra bardzo twarda, środek pozostał miękki. Ale ja tego banana odłożę, żebyście zobaczyli przy okazji, jak się zmieni kolor jego, kiedy, kiedy banan z powrotem się ogrzeje. I ta blokada niestety na mrozie już, minus dwadzieścia stopni, mi kiedyś tu popękała, tak? Widać, że na mrozie ta osłona plastikowa popękała. A zobaczmy, co by się stało, gdybym wziął, gdybym teraz całą tą blokadę wymroził i, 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 i czy co tu, co tu się stanie? Tu trzeba dosyć długo poczekać, wezmę obie rękawice. Na szczęście jeszcze tego ciekłego, ciekłego azotu mamy sporo. Zresztą to nie jest droga substancja. Litr kosztuje około pięć złotych. Gdyby kiedyś udało Wam się kupić, to... E, oczywiście tylko trzeba mieć naczynie do jego przenoszenia, o czym się przekonaliście, mam nadzieję, już wystarczająco wcześniej. No dobra, zobaczmy, co się stało z tą blokadą. O, widać, popękana cała jest. O, jak pęka. Tak? Widać, że ta osłona, przede wszystkim osłona. Oczywiście mm, złodzieje jeszcze próbują czasami ciekłym azotem wymrażać także metal, bo ten metal w niskiej temperaturze też się robi kruchy. No ale zobaczymy. Ta akurat linka jest posplatana, w związku z czym ona tak łatwo nie pęknie, trzeba by ją naprawdę mocno wymrozić. No tym niemniej cała osłona plastikowa właściwie nadaje się już tylko i wyłącznie do wyrzucenia, nie? To już nic z tego więcej. Metal jeszcze wytrzymał, natomiast osłona plastikowa nie. To jest linka stalowa. A zobaczmy, są inne metale przecież jeszcze. Zobaczmy, jak inne metale się zachowują w niskich temperaturach. Mam tutaj taki metal jak chociażby cynk. To jest cynk. E, taką malutką laseczkę cynkową. A na razie na bok. Tak, żeby wszyscy widzieli. No na razie nic nie dzieje. Stukam i, i cynk na razie jest cały czas taki, jak ma być. A zobaczmy, co się stanie, kiedy ten cynk wymrożę. Wrzucę go do ciekłego azotu, niech chwilkę się wymrozi. Wyjmę go i spróbuję go uderzyć młotkiem. W międzyczasie też porównajmy, porównajmy dźwięk dzwonka, który jest wykonany z ołowiu tym razem. Ten dzwonek jest wykonany z ołowiu. Ołów jest metalem dosyć miękkim, w temperaturze pokojowej, jak widać, słabo dzwoni. Natomiast jeżeli go wymrozimy, niech się wymraża jedno i drugie jednocześnie. Pamiętacie ten dźwięk? Dosyć, dosyć taki matowy i, i słabo słyszalny.
Natomiast teraz widać, że o, widać, słychać, że ołów zmienił, e, zmienił swoją jak gdyby twardość, bo dzwonek zupełnie inaczej brzmi, znacznie, mam nadzieję, że nie muszę was o tym przekonywać, ale znacznie, znacznie głośniej i wyraźniej teraz brzmi. No zobaczmy, co z tym cynkiem się stało. Zobaczmy, co z tym cynkiem. Jak go teraz walnę. Hmm? Pęka. Niestety cynk w niskiej temperaturze zaczyna pękać. Hmm? I tak jak mówię, jeżeli macie jakieś stopy słabej jakości, wówczas złodzieje czasami wykorzystują to i po prostu takie metale wymrażają ciekłym azotem po to, żeby je później mocno uderzyć, no i, i żeby je skruszyć. Nie ciąć, ale skruszyć najzwyczajniej w świecie. To popękało. E, tutaj chciałem Wam pokazać, że ciekły azot może być również źródłem, e, może być paliwem do napędzania silników e, cieplnych. Być może jesteście przyzwyczajeni do tego, że, że silniki parowe, silniki cieplne parują, pracują z rozgrzanym gazem. Tak jak na przykład silnik spalinowy potrzebuje do swojej pracy, e, potrzebuje, potrzebuje paliwa, które się spala, czyli wytwarza wysoką temperaturę. Gaz wówczas się rozszerza. Natomiast chciałbym Wam pokazać, że również wykorzystując niskie temperatury, również można stworzyć silnik, e, silnik cieplny. To jest tak zwany silnik Stirlinga. On jest zbudowany w ten sposób, że jeżeli tylko między tą górną powierzchnią a dolną wytworzy się różnicę temperatur, to gaz, który tu jest, zaczyna poruszać nam, powinien zacząć poruszać nam e, tym silnikiem. Zobaczmy, na razie temperatury są takie same, ale co się stanie, jeżeli wstawię do bardzo zimnego, ciekłego azotu? E, za dużo trochę tego ciekłego azotu nalałem, w związku z czym doleję.
Ja paruje.
No i zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Ciepło jest teraz przenoszone od górnej powierzchni, która jest bardzo ciepła, do dolnej powierzchni, która jest bardzo zimna. No i widać, że już, już gaz zaczyna, silnik, silnik zaczyna powoli ruszać. Znowu niech się wymrozi porządnie. Za chwilę go, za chwilę mu pomożemy. O, jak się go wprawi w ruch, widać, że coraz szybciej się nawet rozkręca. Nie trzeba wcale, nie trzeba wcale, nie trzeba wcale węgla palić, nie trzeba, nie trzeba spalać benzyny, a można równie dobrze dostać silnik cieplny, który pracuje, wykorzystując energię przekazywaną ciekłemu azotowi. No? Ciekły azot odbiera ciepło i widzicie, jak dosyć szybko to, jak szybko się to kręci.
Ja.
Silnik cieplny. To jest tak zwany silnik Stirlinga. Ta świeci.
Ta, tylko ta jest niebieska.
Ale ta z kolei jest ciężka i trudno.
No dobrze, zmarnujmy je.
Zobaczmy, może nie trzeba będzie marnować. Jedną piłeczkę różową spróbujemy wymrozić. Spróbujmy ją wymrozić porządnie. A silnik pracuje cały czas. On będzie pracował tak długo, póki mu ciekłego azotu nie zabraknie. Czyli tak długo, dopóki temperatury się nie wyrównają. Co się stało z piłeczką? Auć! No, piłeczka, jak widać, e, zmieniła swoją twardość. Była, a stała się teraz bardzo twardą piłką. O, guma niestety tak się zachowuje, że jakbym ostatecznie dosyć mocno nią uderzył, to, to pękłaby nawet. Szkoda piłki. Szkoda piłki, nie? No.
Tak, szkoda.
Szkoda różowej piłki, to prawda. E, no cóż, guma twardnieje, a naturalna skóra, zobaczmy. Pasek skórzany, dobry wojskowy pasek. A nic się z nim nie dzieje na razie, jest miękki, elastyczny. Jak się go wymrozi w ciekłym azocie, mam nadzieję, że nie będę musiał później wracać bez podciągając spodnie do domu.
Tu mamy sznurek taki to.
Sznurkiem, tak? Miejmy nadzieję, że nie będzie takiej konieczności. Ponieważ twierdzę, że naturalna skóra wytrzymuje bardzo niskie temperatury także. W przeciwieństwie do tworzyw sztucznych i gumy.
Chwila, muszę dać ci okulary, bo za blisko stoisz.
Ale przekonajmy się. Przekonajmy się. Znowu trzeba chwilę wyczekać. Ja trochę uprzątnę te rany po wszystkich zniszczonych przedmiotach. O, pasek chyba się wymroził, ponieważ ciekły azot już ciekły azot już nie, nie, nie wrze. Zobaczmy teraz. No, skóra zachowała swoją elastyczność. Naturalna skóra zachowuje swoją elastyczność nawet w niskich temperaturach. Choćbym skręcał, uderzał, ta skóra nie pęknie. Nie, w przeciwieństwie do gumy i, i do plastiku, i do tworzyw sztucznych. Tu się nic nie stanie. Po tym można poznać naturalną skórę, że ona, e, że ona wytrzyma nawet niskie temperatury. No dobra, co my tu mamy, Pani Magdo?
Same smaczne rzeczy.
Same smaczne rzeczy, dobrze. Uwaga, najpierw, najpierw pianki. Pianki są miękkie oczywiście, więc nie ma o czym mówić. Pianki są miękkie. Ale czy będą tak samo miękkie w niskich temperaturach? Po wymrożeniu?
Zobaczmy. Jeszcze trochę. Oczywiście z piankami jest niebezpieczeństwo tego typu, że to są znowu substancje porowate, tak jak ta kreda. W związku z czym one nie tylko mrożą się, ale też nasycają ciekłym azotem.
Poruszają.
W związku z czym jeżeli byście chcieli to jeść później, to trzeba uważać. Najpierw zobaczmy własności tych, tych pianek. No kruszeją, tak? Jakby nie patrzeć. Środek jeszcze miękki został, ale generalnie pianka się pokruszyła. A jakbym chciał zjeść? Chwilkę trzeba tylko poczekać, żeby... A jeszcze niecałe są, niecałe są wymrożone.
Chwileczkę.
Pani Magdo? Jeszcze momencik. Jeszcze momencik. Zobaczmy.
Maciuś?
Ale
Hmm? Słabo. Efekt jest słaby. Natomiast para po wynalezie jest lepiej.
Biszkopty, biszkopty są.
Pianki są mało wdzięczne do tego. O, zobaczmy.
Żelki.
Żelki. Zobaczmy żelki.
Bardzo ładnie żeli.
Widzicie, że eksperymentowanie w fizyce wiąże się nie tylko z zabawą, ale również można sobie dobrze podjeść przy okazji.
O, ale pyszne.
Żelki gumowe są, tak? Roz, no, rozciągliwe do, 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 w różnym stopniu.
Właśnie.
Kwaśne, dobre kwaśne żelki. Tak. Bardzo dobre kwaśne żelki. Hmm? Ale zobaczmy, co się stanie z tymi żelkami. Hmm?
O, małe.
No niestety pękają. I się robią landrynki, a nie żelki. Mówiłem? Hmm?
Tak, zawsze.
Wcześniej nic takiego nie było, jak rzucałem. A teraz mamy landrynki. O. Bardzo łatwo się kruszą. No i na sam koniec już
Biszkopciki.
biszkopciki. No znowu bardzo porowate, czyli w środku sporo powietrza mają i, i puste miejsca, które mogą nasycać się azotem.
Ale się porusza.
Rusza się, bo pływa po powierzchni. Natomiast... O! Natomiast jak już na, nasyci się ciekłym azotem, to, to tonie. To zaczyna tonąć. No to tak jak statek, który ma dziurę w, w, w tym... Dziurę w burcie i woda nalewa się do środka, tak? Tylko teraz z biszkoptami jest, jest nieco gorsza trudność, ponieważ no, widzicie, że one sporo tego ciekłego azotu w siebie przyjęły. Więc tak bezpośrednio do ust to nie można tego włożyć, żeby się nie odmrozić.
Jak ostatnio to miało miejsce.
Jak ostatnio, podczas pokazów, które były dwa tygodnie temu z okazji Dnia Patrona Szkoły. Ale z drugiej strony spróbujmy, no. Raz się żyje. Maria, Maria Curie Skłodowska ostatecznie zmarła na białaczkę, kiedy e, po, na skutek swoich prac z preparatami promieniotwórczymi.
Na co dzień nie palisz.
Nie, na pewno nie. No to odpowiednio długo pogoda. O.
Widzę, że chcesz?
No tylko uwaga, nie za szybko, nie za szybko.
Nie za szybko, tak?
Nie za łakomie, nie za łapczywie.
No mnie troszeczkę zamani chyba. Myślę, że starsze.
To było mniej więcej wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy.
Myślę, że starsze osoby.
Na sam koniec, na sam koniec oczywiście e, przewidzieliśmy próby samodzielne.
No to jeszcze żelki.
Jeżeli by ktoś chciał podejść bliżej, zobaczyć co i jak, poczęstować się.
Popytać. A tu mamy dla dzieci miśki, które można jeść takie.
Proszę bardzo, pani Magda już tu pełni rolę gospodyni.
Małe dzieci mogą takie, proszę podejść dalej, tak?
Zapraszamy.
Proszę bardzo. Małe dzieci mogą, a starsze dzieci już mogą się poczęstować zdrowymi.
Mamy nadzieję, że zachęciliśmy Was do eksperymentowania. Co prawda eksperyment